Hejka, wiem, że mnie tu bardzo dawno nie było, ale to jest moment, który musi się tutaj pojawić. Poza tym planuję powrót na YouTube'a. Zobaczymy, na ile mi to wyjdzie, na ile mi starczy czasu, na ile mi starczy motywacji do tego, ale ogólnie wracam, przynajmniej na ten moment. No a dzisiaj zabieram Was ze sobą do stajni i jest wielki dzień, przyjeżdża mój nowy koń. Także będzie się działo, ja się nie mogę doczekać, absolutnie się nie mogę doczekać. I planuję pokazać Wam, jak będą wyglądać pierwsze dni mojego nowego konia tutaj w Polsce. Mój nowy koń to kobyłka czteroletnia, która przyjedzie do Polski z Czech. Więc ma przed sobą kawałek drogi, szczególnie dla tak młodego konia na pewno będzie to dosyć stresujące i dosyć męczące przeżycie, dlatego te pierwsze kilka dni na pewno będziemy brać bardzo na spokojnie, powolutku i z jak najmniejszą dozą stresu. Także zapraszam ze mną.
Nie, pokaż, jaka jesteś, jak się cieszysz.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove.
I obracam to.
Dobry. Dzień dobry, pokaż.
Ojoj, ojoj.
No, troszkę chyba jeszcze wypoczona. Nie, nawet nie bardzo.
Sucha? No tutaj brałem, no to sucha była. To Tak?
Tak, sucha, sucha, sucha.
No to super, dobra.
Dobra, sianko trzeba dać. Jesteś kucykiem.
Ale na pierwszy transport to na super jak na.
Gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these.
Lili jechała do nas z Czech 8 godzin. To była jej pierwsza taka długa podróż, a wydaje mi się, że w ogóle druga, jeżeli nie pierwsza podróż w życiu. Dlatego szczególnie w jej przypadku ważne było to, żeby w miarę szybko po przyjeździe od razu pójść na spacer. Nie tylko po to, żeby rozprostować nogi i nie tylko po to, żeby zapoznać się jak najszybciej z jej nowym otoczeniem, ale też po to, żeby trochę ruszyć perystaltykę jelit.
i rozluźnić ją trochę psychicznie. Także postępowałyśmy dosyć krótko na początku, zaraz po wyjściu z samochodu. Lili później się jeszcze wytarzała na placu, jak widzicie, naprawdę była bardzo spokojna, a potem poszłyśmy na dłuższy spacer po kilku godzinach. Następnego dnia od rana Lili poszła razem z moimi końmi na kwatery. Od rana, zimą i jesienią moje konie chodzą na takie kwatery, w sezonie wiosenno-letnim idą na dużo większe trawiaste padoki. Ale jak widzicie, Lili nie była bardzo przejęta wyjściem na padok, zapoznawała się z końmi dookoła. Ten koń w czerwonej derce akurat wyjątkowo nie jest mój, ale tutaj zaraz zobaczycie, jak wita się z Dami. Dami nie była za bardzo pozytywnie nastawiona.
To Dami, ona musi!
Po południu następnego dnia po przyjeździe Lilki przyszedł czas na pierwszą jazdę. Lili ma 4 lata, jest bardzo młodym, wiadomo, niedoświadczonym koniem, więc wiadomo, że nie robimy wielu bardzo specjalnie trudnych rzeczy. Raczej chodzi o to, żeby po prostu przemieszczała się aktywnie we wszystkich trzech chodach do przodu. No jak na pierwszy raz w nowym miejscu, nawet nie jak na młodego konia, po prostu jak na każdego konia zachowywała się fenomenalnie. Lonżowałam ją bardzo krótko przed wsiadaniem, właściwie dwa kółka w jedno, dwa kółka w drugą i mogłam normalnie wsiadać i jeździć. Widzicie, że ma bardzo dużo takiej naturalnej równowagi, dużo takiego luzu w ciele. Później się okazało, że to tempo kłusa, jakie ona ma tutaj, jest raczej kwestią jej zmęczenia. Lili jest małą torpedką i lubi przemieszczać się energicznie do przodu, ale to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra rzecz, bo jest w tym wszystkim bardzo grzeczna. Ale to zobaczycie w następnych filmach z Lili. Tutaj pokazuję Wam pierwsze dni po jej przyjeździe. Zaczęłyśmy robić też jakieś serpentyny o trzech łukach bez jakichś ostrych zakrętów i łuków, żeby ją troszeczkę powyginać, bardziej skupić na mnie. Widzicie, że ani z ustawieniem to nie ma większego problemu. Trochę się próbuję chować, ale to też jest raczej normalne. Kierownicę mam, hamulec mam, także naprawdę byłam zachwycona tą pierwszą jazdą. Tutaj pani trener powiedziała nam, żebyśmy spróbowały zrobić ustępowanie. Nie wiem, czy Lili kiedykolwiek wcześniej robiła ustępowania. A, tu jeszcze najpierw będzie koło. Bardzo podoba mi się to, jak Lili utrzymuje rytm, który ma naturalnie bardzo równy i na zakrętach, i na prostych liniach. To jest super prognostyk na przyszłość. No i okazuje się, że Lili do boku biega <laughs> bardzo, bardzo przyzwoicie. Raczej jakieś ustępowania wcześniej robiła. Na razie nie ruszałyśmy pracy do boku bardziej, bo znowu Lili jest bardzo młoda i nie chcę tutaj z niczym się spieszyć, nawet jeżeli coś przychodzi jej łatwo.
Tutaj z perspektywy czasu patrzę na ten pierwszy film, widzę, że jakby jadę zdecydowanie za wolno, szczególnie właśnie jak na młodego konia, ale też trzeba pamiętać, że to był dzień po długiej podróży. Chciałam wsiąść jak najwcześniej, żeby właśnie pokazać jej wszystko, póki jest trochę bardziej zmęczona, żeby też nie miała, powiedzmy, siły na jakieś głupie ewentualne pomysły, których póki co naprawdę nie ma. Ale wiadomo, że lepiej, żeby pierwsze zapoznanie z nowym miejscem było pozytywne i dla niej, i dla mnie. Widzicie, do boku biega jak stara. I na pewno pojawią się pytania, ile ona ma w kłębie. Nie wiem, ile ma w kłębie, ale mało. W galopie Lili ma słabszą równowagę niż w kłusie.
Tak jest, zostań z tyłu, zostań z tyłu.
Tutaj zobaczycie problem, który na ten moment już jest praktycznie zażegnany, czyli w przejściu z galopu do kłusa, szczególnie w lewo, Lili zaczyna krzyżować zadnimi nogami, czyli galopuje przodem na dobrą nogę, zadem na złą nogę.
I do kłusa przejście. Wyżej lewa. Wyżej lewa. Piętro wyżej. I hop. Łatwo. No tamto zagalopowanie na filmie, co widziałam, to takie w półsiadzie.
To jest, wydaje mi się, kwestia tego, że po prostu jeszcze nie ma w tym zadzie wystarczająco siły i brakuje jej równowagi i się gubi.
Przejście. Bez trzymanki, super. I jeszcze raz siądź w siodło, zagalopuj.
Tutaj na górze jest palec pani trener, ale nie zwracajmy na to uwagi.
Tylko tempo, tempo.
Należy bardzo docenić fakt, że pani trener w ogóle chciała mnie ponagrywać, bo to zdarza się bardzo rzadko.
Nie, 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 czekaj, czekaj. Najpierw tempo, Ania, tempo, kłusa, tempo.
No tutaj nie wyszło zagalopowanie, ale nieważne.
Łatwo, super.
I tak przejście robi bardzo płynne,
I przejście do kłusa. Bez trzymanki. Nie, nie złap jej.
bardzo jest skupiona na moich pomocach. To przejście już było lepsze.
Okej, jeszcze raz.
Więc jak na tak młodego konia jestem po prostu zachwycona tym, jak zachowuje się od pierwszego dnia.
Zostań z tyłu, nie, dłonie do przodu. Super. <clears throat> Lewa wyżej. I przejście do kłusa.
Jak później pokażę Wam troszeczkę starsze filmy, zobaczycie, że te przejścia wyglądają już dużo lepiej.
O tak. Nie wstawaj. Super. I przejście.
W prawo galopować jest jej łatwiej, dlatego też przejścia są dużo lepsze.
Zostań z tyłu, lekki kontakt. Tak jest. I w drugą stronę jeszcze raz, bo w tą jest normalnie.
I jeszcze na koniec jedno przejście w lewo, żeby poprawić.
Lewa wyżej i przejście do kłusa.
I to był koniec jazdy, jakieś 20 minut.
Teraz ładnie. Okej.
You can't see, knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right.